Kto myśli o Tobie tej nocy? Karty Tarota, Światła i Cieni. Witam serdecznie wszystkich kochanych Państwa. Pomyślcie sobie neutralnie, kto może o Was myśleć i zobaczymy, czy zarezonuje ta wróżba z Wami. Witam na moim kanale. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i polubienia mojego kanału. Zapraszam również na wróżby indywidualne. Napiszcie do mnie e-maila, a ja powróżę Wam chętnie, osobiście, prywatnie. Okres czekania jeden do trzech dni maksymalnie. Zapraszam serdecznie. Kto myśli o Tobie tej nocy? Kto myśli? Kto myśli? Pokażcie karty Tarota. Kto myśli? Kto myśli? Kto myśli? Kto myśli? Kto myśli? Kto myśli? Już w przełożeniu mamy As Pentakli, czyli ktoś, kto chce coś stabilnego z Wami, widzi szansę na coś stabilnego, widzi szansę na coś długotrwałego. As mówi o nowym początku również. As mieczy to karta stabilności, nowe plany, tak, które będziecie re, realizować. Także coś nowego rzeczywiście. Ktoś może nowo poznany o Was myśli, kochani. Mamy tutaj sąd, karta sądu, czyli może to być ktoś spod znaku wagi lub jeśli Wy jesteście wagą, to już rezonuje. Karta kapłana, ktoś, kto myśli być może o małżeństwie yy, lub po prostu czeka cierpliwie, jak to się wszystko tutaj rozwinie. Cesarz, osoba dumna, bardzo męska. Cesarz, no mamy tutaj dwóch mężczyzn, kapłan i cesarz, tak? Kochani, kapłan może mówić oczywiście o kimś, kto ma, nie wiem, jakieś pragnienie ślubu na przykład z Wami, a cesarz, kochani, to jest żywioł ognia. Żywioł ognia, czyli to, kochani, będzie baran na przykład. No baran, cesarz to baran tak naprawdę. No ale jeśli chodzi o żywioł ognia, to może to być jeszcze równie lew lub strzelec lub ktoś taki ognisty, charyzmatyczny, tak?
e, o bardzo silnym charakterze, bardzo, no ale to jest baran właśnie, cesarz i bardzo silny charakter, uparty, też męski, dumny, chce mieć władzę, chce mieć ostatnie słowo, chce podejmować decyzje. No i ktoś, kto wymaga tutaj szacunku dużego, albo też Was bardzo podziwia, szanuje. No i ktoś tutaj też jest zajęty pracą, pracowity bardzo, albo myśli o Was podczas pracy, albo jest na przykład gotowy pracować nad tą Waszą relacją, tak? Jest ktoś być może no tutaj myślący o stabilizacji, o właśnie jest bardzo ktoś pracowity. No i mamy tutaj ewentualnie waga, baran lub rzeczy, które jeszcze musicie, sprawy, które musicie jeszcze wyjaśnić, kochani. No ale tak jak mówię, cesarz przy karcie kapłana, pracowitości, asie pentakli mówi o jakichś rzeczywiście tutaj bardzo stabilnych, poważnych planach. Tak myśli ta osoba właśnie o Was. Dziękuję Wam bardzo. Napiszcie mi, kochani, w komentarzach, czy ta wróżba z Wami rezonuje. I do usłyszenia już wkrótce.